Króluj nam Chryste! Witaj braci i siostry, z tej strony Michał Puerum, ministrant i dzisiaj słowo z dnia. Dokładnie z trzeciej niedzieli Wielkiego Postu, Ewangelia według świętego Jana, rozdział 2, wersety od 13 do 25. Zbliżało się żydowskie święto Paschy. Jezus udał się do Jerozolimy. Na dziedzińcu świątyni napotkał sprzedawców wołów, owiec i gołębi oraz tych, którzy prowadzili wymianę pieniędzy. Wówczas splótł bicz ze sznurów i przepędził wszystkich z terenu świątyni, również owce i woły. Rozrzucił pieniądze tych, którzy je wymieniali, a ich stoły powywracał. Sprzedawcom gołębi zaś nakazał: zabierzcie stąd to wszystko i nie róbcie targowiska z domu mego Ojca. Uczniowie przypomnieli sobie tekst pisma: gorliwość o Twój dom pochłania mnie. Żydzi natomiast zwrócili się do Niego z pytaniem: jakim znakiem wskażesz nam, że masz prawo to czynić? Na to Jezus odpowiedział: zbóżcie tę świątynię, ja w ciągu 3 dni ją wzniosę. Żydzi odrzekli: 46 lat budowano tę świątynię, a Ty chcesz ją wznieść w ciągu 3 dni? On jednak mówił o świątyni swego ciała. Kiedy więc powstał z martwych, uczniowie przypomnieli sobie, że właśnie to powiedział i uwierzyli Pismu oraz słowom Jezusa. Podczas pobytu Jezusa w Jerozolimie na święcie Paschy wielu ludzi uwierzyło w imię Jego, ponieważ widzieli znaki, które czynił. Jezus jednak nie odsłaniał się przed nimi, bo znał wszystkich. Nie potrzebował także, aby ktoś dawał mu świadectwo o człowieku, ponieważ sam wiedział, co się w nim kryje. Świątynia oznacza miejsce spotkania człowieka z Bogiem. Powinna być wolna od wszelkich ludzkich interesów. Jezus wskazuje w ten sposób, jak ważna jest czystość wiary. Tymczasem dramatem współczesnego człowieka jest to, że bardzo często czyni targowiskiem własne serce i sumienie. Człowiek gubi się, żyjąc jedynie własnymi interesami. Gubi się, kiedy w jego życiu wszystko staje się ważniejsze od Boga. Jezus pokazuje nam również, że On sam jest nową świątynią. Prowadzi nas w ten sposób do tajemnicy zmartwychwstania. Dlatego praca nad własnym sumieniem jest ciągłą drogą paschalną, drogą do nawrócenia i życia. Panie, pomóż mi, aby moje serce było zawsze miejscem świętym. Niech nigdy nie stanie się targowiskiem. Właśnie w ten sposób Jezus chce mówić, że chce wejść do naszego serca, do naszego życia z tym wszystkim i że w ciągu trzech dni właśnie Wybuduje nową świątynię w naszych sercach. Właśnie to jest przy okazji zapowiedź zmartwychwstania Pana Jezusa, że trzeciego dnia zmartwychwstanie, że wstąpi do nieba i będzie siedział po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, a stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Więc to jest bardzo ważne, żeby nie robić swego serca takiego targowiska, tylko święte miejsce, do którego Jezus może zawsze do nas przychodzić. Więc serdecznie polecam, bracie i siostry, byś tak zrobił. Z mojej strony to wszystko. Króluj nam Chryste.